Pojechałbyś, Wojtek, na targi rolnicze?
No właśnie czekam, kiedy mnie zabierzesz.
No, to byś... To miałbyś swoich fanów.
A co, nie potrzebujesz Grzesiek kierowcy tam?
Dobra, będzie dużo we wrześniu.
Byś coś na komputerze w czasie drogi porobił, nadgonił pracę.
Na targach to inne, a z innego powodu trzeba mieć kierowcę.
No, dokładnie.
No to ja mogę być, nie?
Tylko że ja coraz mniej chętnie. Powiem wam tak szczerze. Coś mnie odrzuciło. Ania, odrzuciło mnie, widzisz to? Po mnie?
A ja wiem, to jest tak, e, idziemy gdzieś na imprezę, Grzesiek zawsze mówi do mnie albo dzwoni do mnie, jak na przykład idzie sam na imprezie. Nie, ja dzisiaj chyba nie będę pił. A na drugi dzień film urwany, godzina trzynasta, ja się zastanawiam, żyje, wrócił, nie wrócił.
Nie.
Więc nie do końca, tobie się może wydaje.
A ostatnio to właśnie było, nawet się o to pokłóciliśmy, bo e, powiedziałem, że, że akurat takie mieliśmy wyjście towarzyskie, że nie będę, że nie będę chciał nic tam się napić. No i problem jest, bo zmieniłem zdanie.
Nie, nie, problem był, że jak już wróciłeś do swojej mety, to że nie dałeś znać, że ty żyjesz i że z tego miasta się zwlokłeś. Oto był problem. A pić to możesz sobie ile chcesz, masz swój rozum.
Nie dałem znać. No. Też tak, Wojtek, masz w domu? Że musisz się meldować i, i wszystko jak ten?
Ja najdalej gdzie piję, to w kotłowni.
To jeszcze lepiej.
Prosta droga do domu, jeden zakręt tylko.
Prosto jeden zakręt, Wojtek.